Siemanko, siemanko, z tej strony Leo. No, w dzisiejszym odcinku nagrywamy sobie challenge, że tylko jeden item, że muszę jak na przykład y, jedną bronią grać, nie? I ogólnie widzę, miałem taki przypadek, bo teraz nagrywam dzisiaj ten odcinek, no to mógłbym mówić, yy, yy, muszę tylko zakazany itemy. I nagle patrzę, przyleciała tutaj chyba po drugiej, drugiej próbie. Patrzę, a tutaj nie ma tego automatu, więc może nagram kolejny odcinek, inny challenge. No sorry widzowie, miałem takie, wiecie, nie widzę czasami. No dobra, tym razem to nie miałem odcinek długi. No ale dobra, jak... Mm, no już ma być jedna broń, jeden, jedna broń. Teraz tak. Widzowie, bierzemy sobie te świetliki. Nie, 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 tej, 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 tego nie chcemy. Tego my nie lubimy, tak? My tylko kochamy pompę i tylko tym możemy grać. To jest najlepsze w świecie. Dobra. Tym razem ogólnie się zapomniałem powiedzieć, że żeby challenge się zaliczył, to ten muszę zrobić co najmniej dziesięć, pięć fragów, a znając mniej moje, mój skill, to nie, nie będzie tak, jak myślicie. Nie. Więc nikt nie myśli, że no, że będę, że, że będę się tu pocił i będę gadał jak player. Na przykład Jacob. Bo nie, ja nie gram jako. Nie, nie. Czyli, czyli tak. Sześć świetlików mam. Mamy jakieś zało, złomaszczenia. To są jakieś takie fajne rzeczy, co jak rzucisz po prostu tą bombę, no to macie pełno rzeczy, no to, no to już sobie to kiedyś tak ten, ale dobra. No i tak. Czy uda mi się udać, wydać na pompę? Tak. Uda mi się możliwe, ale czy jest to oczywiste? No powiedzmy tak, na daleko to zadaje bardzo no, mało, no to jeszcze bym mógł jakoś na, na pięć dziesięć metrów mi się wydaje, że może bym coś tam jeszcze umiał zabić. Ale jak ja mam taki by the way teraz, taki wytyfy, nie by the way, tylko wytyfy, bo to teraz mówiłem o czym innym, no to po prostu mam jest taki problem, że jak ja przegram, nie, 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 nie przegram, tylko co, co, co chciałem powiedzieć. No już wiem, już wiem. Jak ja na przykład będę miał typa, który będzie miał powiedzmy snajpę albo inne takie bronie, no to jest nie tak, bo Jak ktoś może nawet spamić z stu metrów, nawet z, pięć, z kilometra może do mnie strzelać. A ja mogę z mniejszej odległości. Bardzo mniejszej odległości. Dla mnie to jest trudniejsze, jeszcze na blisko to chyba się sprawdzi, bo dzisiaj w pewnej grze grałem sam na tri, trio, bo mój kuzyn i kolega zdednęli. My tu mamy fajcika, a my się bo nie boimy i podjeżdżamy, a tu nikogo nie ma, a jednak jest. I rzucamy mu jakieś rzeczy do góry. I zabijamy ty pana, pana kolegę naszego. Jakbym chciałem też powiedzieć, że ja nie mogę zmieniać tej broni, więc to już w ogóle jest przesrane. Ja pierdzielę, wilku, spierdzielaj ode mnie. Wilku, nie rozumiesz, że ja nagrałem challenge, a ty masz mnie w spokoju zostawić? Jak nie rozumiesz, to ci zaraz wytłumaczę takim headshotem pięknym, że nie poskładasz się normalnie. Tą pompą ci zaraz poskładam jak leżak z Ikei normalnie, nie? Jak mogę kilofem go poskładać jak leżaka z Ikei, ale prędzej to ja się poskładam, on mnie poskłada. Jak leżak z Ikei. A dobra, to teraz nic nie obchodzi, bo nawet tylko nas obchodzi teraz to, żeby zrobić ten challenge, bo tylko to chcę zrobić. No i na przykład teraz jakbym miał auga, i widzę, teraz bym miał takie by the way, jak nagle mi wypadnie, nie? Wypadnie ze skrzynki. <sighs> Jak mi wypadnie ze skrzynki legendarny ten, legendarny aug, albo legendarny snajper, albo legendarna pompa. To się wkurzę, bo ja już nie mogę tej broni zmieniać. Już muszę nią grać przez całą grę. I ja na przykład teraz widzę jakiegoś tam typa leci, ale ja go nie mogę zabić, bo ja niestety nie mam snajpy, ani auga, ani akacza. Nie mam nic, nawet M K. Nawet nie mam karabinu szturmowego i tego nie, tego, tam, tam, tam nie idziemy. Mam lepszy pomysł. O mój Boże, to jest lepsze. Zrobię taki. Już patrzcie, widzowie, ja się tu schowam w domu. Będzie mówił, myślał, że jestem totalnie gdzie indziej, w innym miejscu. Żeby zajdę taki łap to. Dobra, dostał.
Nie! Dobra. O mój Boże, to jest mój koniec, to jest mój koniec, to jest mój koniec. Obecnie chciałem się z wami pożegnać, bo to jest mój koniec. A może jednak nie? A może jednak tak? Nie, nie, nie. O mój święty Boże. O mój święty Boże. Widzowie, ja normalnie żałuję, że taki challenge sobie dałem, nie? Ja spierdzielamy stąd. Jakieś leczenie, cokolwiek. A dobra, to jest najważniejsze, że go zabiłem. Już mamy dwa fragi, więc to jeszcze lepsze. Tak jeszcze nie spami z tego śmiesznego łuku, to to jest jeszcze lepsze. No dobra, no gościu, no i co ci da ten łuk, tak? Powiedz mi, co da ci ten łuk? A, bo on tam jest. To on sobie tu spłonie. I sobie pójdzie na pole. Dzięki, typku. Normalnie uratowałeś mi życie. Więc lecimy. Taki plan mój mały. Znaleźć kewa. Znaczy mam kewa, ale żeby mieć fulla, bo splesze, bandażownica to się chyba najbardziej teraz przyda, bo jak chcę zrobić te chociaż wina albo pięć fragów. Powiem wam tak. Yy, boję się. Mam tu chmura. O mój Boże, typ.
No i tak się robi właśnie oro. Tylko że teraz nagle, by the way, ktoś mnie podpala. No, powiem wam tak. Polecimy sobie na to, schowamy się i nie wychodzimy z domku przez pięć lat. Dopóki, dopóki się nie uleczy. Zrobimy bandażownicy. O mój Boże, spadł mi telefon. Już, już się naprawiam. Dobra. Pijemy potkę. Pijemy drugą potkę. Chciałam coś innego powiedzieć, ale dobra, nie wyszło. Nie. Albo tak, albo nie, albo tak, tak, mhm, tak, to będzie chyba dobrze. No najpierw to ja sobie pójdę szukać leczenia. Jeżeli, nie Boże, jeżeli teraz mi wpadnie, no nie, i chyba nie. Ale wpadł mi lik, przynajmniej będę miał fulla. Jeszcze użyję ostatnią gałkę. I mam full H P, H P, czy H P, no dobra, za jak chciał. Mm, to nie chodzi. Yy, dobra, weźmy sobie trochę golda. Tu mamy leczenie. Yy, I ja bym najbardziej potrzebował, tak jak mówiłem, tego kochanego mojego yy, bandażownicy. I ja jej nie dostaję ciągle, więc Fortnite, jeżeli nie dasz mi tej bandażownicy, to ja się do was zgłoszę. Aha! Jeszcze stał mi się ten bug, co... Co nie, jak to zniknie, to ja się wkurzę. Się wkurzyłem teraz. Dobra, jest typ tutaj. Już w ogóle się wkurza. Dobra, dostał? Chyba dostał kolejną element. Możemy to zrobić. To jest nagle. To też.